Jak naliczyć wypłatę korygującą do wcześniej naliczonej korekty? Proces korekty wypłaty w programie składa się z następujących etapów: anulowanie wypłaty, skorygowanie nieobecności, opcjonalne w zależności od przyczyny wykonania korekty, skorygowanie zestawienia czasu pracy, opcjonalne w zależności od przyczyny wykonania korekty, naliczenie wypłaty korygującej, rozliczenie różnic wynikających z korekty. Jest on taki sam dla korekty wypłaty podstawowej i korekty wypłaty korygującej. Prześledźmy ten proces na przykładzie. Pracownik ma naliczoną wypłatę za kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w której był rozliczony urlop wypoczynkowy za okres od dwudziestego ósmego do dwudziestego dziewiątego kwietnia. Po wypłacie wynagrodzenia okazało się, że pracownik był chory i ma zwolnienie chorobowe na okres od dwudziestego ósmego do trzydziestego kwietnia. W związku z tym konieczne jest skorygowanie naliczonej wypłaty. Pierwszym krokiem jest anulowanie wypłaty. Ustawiamy się na wypłacie, którą chcemy skorygować. Pod prawym przyciskiem myszy mamy dostępne dwie opcje. Anuluj wypłatę i koryguj wypłatę. Opcja anuluj wypłatę anuluje wypłatę, natomiast opcja koryguj wypłatę anuluje wypłatę i automatycznie tworzy listę płac korygującą, na której należy naliczyć wypłatę korygującą. Wybieramy opcję koryguj wypłatę. Wypłata została anulowana i automatycznie otworzył się formularz listy płac korygującej. W polu korekta do listy podpowiada się lista płac, na której znajduje się wypłata, która została przez nas anulowana. Ustawienia na liście korygującej dotyczące okresu listy płac, okresu deklaracji czy wydziału zostały skopiowane z listy, do której robimy korektę. Weryfikujemy ustawienia na liście korygującej i ją zapisujemy. Wracamy do wypłaty pracownika. Przyczyną korekty jest nieprawidłowa nieobecność, zatem kolejnym krokiem będzie skorygowanie nieobecności. W tym celu przechodzimy na listę nieobecności pracownika. Ustawiamy się na niepoprawnej nieobecności. Pod prawym przyciskiem myszy mamy dostępne dwie opcje: anuluj nieobecność i koryguj nieobecność. Opcja anuluj nieobecność anuluje nieobecność. Należy ją stosować w przypadku, gdy pracownik miał wprowadzoną nieobecność, której w rzeczywistości nie miał. Nieobecność anulowana nie jest uwzględniana przy naliczaniu wypłat. Druga opcja, koryguj nieobecność, anuluje nieobecność i pozwala na wprowadzenie nieobecności korygującej. W naszym przypadku chcemy zmienić nieobecność, dlatego wybieramy opcję koryguj nieobecność. Nieobecność została anulowana i możemy wprowadzić nieobecność korygującą. Wybieramy zwolnienie chorobowe i podajemy okres od dwudziestego ósmego do trzydziestego kwietnia.
Przechodzimy do naliczenia wypłaty korygującej. W polu Lista płac mamy ustawioną listę płac korygującą. Naliczamy wypłatę. Widzimy, że w wypłacie zostało rozliczone zwolnienie chorobowe. Pozostałe elementy wynagrodzenia także się zgadzają. Kolejnym krokiem jest ustalenie różnic dotyczących zaliczki podatku oraz kwoty netto pomiędzy wypłatą pierwotną a korygującą. Zaliczka podatku do Urzędu Skarbowego w wypłacie korygującej jest inna niż w wypłacie anulowanej. W związku z tym, że za ten miesiąc podatek został już odprowadzony do Urzędu Skarbowego, sugerujemy skorygowanie zaliczki podatku na taką, jaka była w pierwotnej wypłacie. Należy także ustalić różnicę w kwocie netto wynagrodzenia, którą należy pracownikowi doliczyć lub potrącić. Te dwie operacje możemy wykonać, wybierając opcję Kopiowanie zaliczki podatku, dostępną na zakładce Podatki oraz przechodząc do schematu płatności, zaznaczając parametr Ręczna korekta płatności w wypłacie i kopiując płatność. Jeśli te czynności nie zostaną wykonane przez użytkownika, podczas zapisu wypłaty zostaną wyświetlone przypomnienia o możliwości ich wykonania. Zapisujemy wypłatę. Pojawia się komunikat o ustawieniu zaliczki podatku takiej jak w wypłacie anulowanej. Wybieramy opcję Tak. Teraz pojawił się komunikat o ustaleniu różnicy w kwocie netto. Także wybieramy opcję Tak. Mamy różnicę pomiędzy kwotą netto w wypłacie anulowanej i korygującej. Dlatego na liście elementów wypłaty pojawił się element korekta netto wypłaty. Ta kwota zostanie rozliczona w kolejnej wypłacie etatowej pracownika. Na zakładce Podatki widzimy, że zaliczka podatku zmieniła się. Zapisujemy wypłatę. Ostatnim krokiem jest potrącenie pracownikowi różnicy w kwocie netto, która wynika z korekty. W kolejnej wypłacie etatowej, której data wypłaty jest późniejsza niż data wypłaty, która jest ustawiona na liście korygującej, automatycznie zostanie naliczony element spłata korekty netto. Możemy także taki element naliczyć na liście płac typu inna. W naszym przypadku rozliczenia chcemy dokonać w wypłacie etatowej za maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy już przygotowaną listę płac za maj, zatem wybieramy ją i naliczamy wynagrodzenie.
W elementach wypłaty widzimy naliczony element spłata korekty netto, która zmniejszyła kwotę netto pracownika. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego firma otrzymała informację z ZUS, że pracownik w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przekroczył podstawę składek emerytalno-rentowych, w związku z tym, że jest zatrudniony także poza naszą firmą. Wypłata za kwiecień musi być ponownie skorygowana. Odnotowujemy w danych pracownika na zakładce Ubezpieczenie ciąg dalszy informację, od jakiej kwoty powinny być naliczane składki emerytalno-rentowe w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Informacja przekazana przez ZUS. W polu kwota wpisujemy dwa tysiące złotych i wybieramy opcję Podstawa składki. W pozycji Przekroczenie podstawy ustawiamy kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zapisujemy dane. Przechodzimy do naliczenia kolejnej wypłaty korygującej. Odnajdujemy listę płac korygującą, na której pracownik ma naliczoną wypłatę za kwiecień i po ustawieniu się na wypłacie wybieramy opcję Koryguj wypłatę. W związku z tym, że to nasza kolejna korekta za kwiecień, w polu dokument należy wskazać symbol, którego jeszcze w tym miesiącu nie wykorzystywaliśmy. Nowe dokumenty można utworzyć w konfiguracji firmy w gałęzi Definicje dokumentów, Płace, Lista płac korygująca. Zdefiniowaliśmy wcześniej dokument E K O R jeden i teraz go wybieramy. Zapisujemy listę płac korygującą i naliczamy wypłatę. Przechodzimy na zakładkę Ubezpieczenie, żeby zweryfikować, czy składki emerytalno-rentowe zostały naliczone od odpowiedniej podstawy. Są naliczone od wprowadzonej przez nas podstawy. W elementach wypłaty mamy te same elementy, które były naliczone w wypłacie korygującej, do której wykonujemy korektę. Element korekta netto z poprzedniej wypłaty został dodany w związku z tym, że w wypłacie anulowanej był naliczony element korekta netto wypłaty. Dzięki temu elementowi będzie możliwe ustalenie różnicy w kwocie netto pomiędzy drugą korektą a pierwszą. Zapisujemy wypłatę. Pojawia się komunikat o ustawieniu zaliczki podatku takiej samej jak w wypłacie anulowanej. Wybieramy opcję tak. Teraz pojawił się komunikat o ustaleniu różnicy w kwocie netto. Także wybieramy tak.
Mamy różnicę pomiędzy kwotą netto w wypłacie anulowanej i korygującej. Dlatego na liście elementów wypłaty pojawił się element korekta netto wypłaty. Ta kwota zostanie rozliczona w kolejnej wypłacie etatowej pracownika. Na zakładce podatki widzimy, że zaliczka podatku zmieniła się. Zapisujemy wypłatę. Teraz czas na rozliczenie różnicy w kwocie netto pracownika. Pracownik za kilka dni otrzyma wypłatę za czerwiec, w której chcemy dopłacić tą różnicę. Mamy już przygotowaną listę płac za czerwiec, zatem wybierzmy ją i naliczamy wynagrodzenie. W elementach wypłaty widzimy naliczony element spłata korekty netto, która zwiększyła kwotę netto pracownika.